Uwielbiam grać na gitarze i śpiewać.
Ja też! Tak jak taniec i keyboard.
Bardzo chciałabym cię posłuchać.
A ja ciebie. I co nam szkodzi? Mamy dodatkowy dzień i całe mnóstwo czasu dla siebie.
Racja.
<laughs>
<laughs> Uch, zabłyśniesz!
Nie, my zabłyśniemy.
So you start by putting the red.
Wow!
Together. Group shot.